Witam wszystkich gości dobrych. Tutaj, by przeżyć z radością, co to się Betlejem przed laty zdarzyło. Gdy się dziecię Jezus w stajni narodziło. Już wszystkie światła pogasły i w lesie śpią zwierzęta. Już wszystkie głosy ucichły, ta noc zaczyna się święta.
Dziś myśli wszystkich biegną do szopy do Betlejem. Tam Matka Święta dzieciątkiem, tam wielki cud się dzieje.
Ciemno dookoła, miasteczko usnęło. Nagle nad Betlejem światełko błysnęło. To gwiazdeczka mruga, oświetliła stajenkę dobrego Józefa, Najświętszą Panienkę. I gdy był we śnie świat cały, narodził się Jezus mały. My dziś historię tym przypominamy i z tej okazji na uroczystość miłych gości zapraszamy.
Kiedy nadchodzi pora zimowa, to każda chmurka coś sobie chowa. Biały bielutki, lekki, leciutki, zaczarowany śnieg. Biały, bielutki, lekki, leciutki, zaczarowany śnieg. Śnieżne aniołki już przyleciały i z każdą chmurką zasądzić chciały. A wtedy padał biały, bielutki, zaczarowany śnieg. A wtedy padał biały, bielutki, zaczarowany śnieg. A gdy aniołki się zatrzymały, to zobaczyły, że świat jest biały, bo wszystko przykrył biały, bielutki, zaczarowany śnieg. Bo wszystko przykrył biały, bielutki, zaczarowany śnieg. Zaczarowany śnieg. Zaczarowany śnieg.
Spójrz, jak ślicznie i czysto, tyle śniegu napadało. To anieli otworzyli bramę, skrzydłami powymiatają, pokrywają nim pola i drogi, cicho na ziemię wstrącają, by na przyjście małego Jezuska żadne miejsce w gronie nie zostało.
Tutaj też jeszcze trzeba troszeczkę posprzątać, więc wszyscy bierzmy się do pracy.
Panie moich oczu, aby przejrzał, aby przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
Maryjo, Duch Święty zstąpi na I moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Oto ja, służebnica Pańska, Jemu chcę służyć, należeć do Niego.